Dzień dobry, witam wszystkich. Na wstępie pogratuluję mojemu zespołowi charakteru, woli walki i tego, że w takich okolicznościach, jakie dzisiaj były, bo musieliśmy się nie tylko w mojej ocenie i myślę, że analiza tego nie zmieni, musieliśmy walczyć nie tylko z przeciwnikiem, ale ze wszystkimi innymi okolicznościami. I najważniejsze, że daliśmy radę, za to wielkie, wielkie słowa pochwały. Ten tydzień był dla nas trudny, bo przegraliśmy dwa mecze z rzędu, w których wcale nie byliśmy słabsi, po prostu taki jest sport. Dla mnie trudny też osobiście, bo w takiej sytuacji, kiedy dwa mecze z rzędu ligowe przegrałem, jestem pierwszy raz od trzech lat i trzeba było dobrze zareagować, troszkę w inny sposób popracowaliśmy w tym tygodniu. Od początku tygodnia budowaliśmy w chłopakach mentalność zwycięzcy i mam nadzieję, że w chociaż niewielkim stopniu pomogliśmy im dzisiaj osiągnąć ten sukces, mimo tych trudnych okoliczności. Na pewno się cieszymy, bo takie zwycięstwa na trudnym terenie, w takich okolicznościach bardzo budują i chcemy, żeby to dzisiejsze zwycięstwo było solidnym fundamentem pod dalszą pracę.
No, najgorszy scenariusz, jaki mógł się zdarzyć nam. Po pierwszej połowie byłem w miarę zadowolony, bo zespół realizował to, co trenowaliśmy w tygodniu, dawał mało czasu przeciwnikowi, przeciwnik nie mógł rozwinąć skrzydeł. Często odbieraliśmy piłkę na połowie Wisły, stamtąd może nie było jakichś wielu klarownych sytuacji, ale byliśmy groźni i po jednej takiej akcji strzelamy bramkę. Wydawało się, że mecz jest zupełnie pod kontrolą, tym bardziej, że na początku drugiej połowy zawodnik Wisły dostaje czerwoną kartkę i tutaj mój zespół no kompletnie nie wiedział, czy bronić wyniku, czy atakować. I nam się to w efekcie rozjechało całkowicie i właściwie już do końca meczu nie mogliśmy odnaleźć swojego rytmu. Wiele niedokładności, mało, a w ogóle właściwie wcale zagrożenia pod bramką Sandecji, kłopoty w obronie, środek pola, który <clears throat> nie potrafił przejąć inicjatywy, który nie potrafił wyjść po piłkę, rozrzucić drużynę przeciwną, zepchnąć ją do obrony, ale też mało, mało było w ogóle zawodników, którzy chcieli wziąć ciężar gry na siebie i stąd ten środek pola był zbytnio obciążony i w końcu gdzieś też im brakło sił, aby no, każdą akcję rozpoczynać. Także brakuje w tej chwili na pewno Rozłożenia równomiernie akcentów. W całym zespole są zawodnicy, którzy w miarę jeszcze funkcjonują, natomiast większość jest pod formą. No i ci, co w miarę funkcjonują, są w stanie grać do 50., maks 55 minuty, potem nam się to wszystko rozwala. Mówiąc pod formą, to mam na myśli oczywiście wszystkie aspekty, które w piłce są ważne, i mentalność, i technika, taktyka, przygotowanie fizyczne. Tutaj naprawdę jest no, wiele pracy przede mną. Też ta zespołowość mnie martwi, bo o ile te początki meczu wyglądają tak, jakbym chciał i to, co ćwiczymy na treningu, tak czym dłużej mecz trwa, to wszystko jakby jest w bałaganie, w chaosie. Te nawyki są jeszcze nieutrwalone i to jest może trywialne, co powiem. No, potrzebujemy czasu, żeby te nawyki <clears throat> przenieść na mecz przez 90 minut. Tego na pewno nie ma i potem no, to jest taka chaotyczna obrona, chaotyczny atak. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, te pierwsze minuty, pierwsza połowa to była Sandecja, którą gdzieś tam widzę, która jest agresywna, która potrafi odebrać, która kreuje poprzez podania sytuację, ale tego jest bardzo, bardzo wciąż mało.